Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj omówię wydajność reakcji oraz zrobię kilka wybranych zadań. Na końcu filmiku jest zadanie dla Was, żebyście sprawdzili swoje umiejętności. Zapraszam serdecznie do oglądania. Wydajność reakcji chemicznej to stosunek ilości produktu otrzymanego w reakcji do ilości tego produktu obliczonej teoretycznie z równania tej reakcji, wyrażany często w procentach. Przykładowo, w fabryce nie wszystkie maszyny działają idealnie i zawsze jest jakiś uszczerbek na otrzymanym produkcie. Wydajność reakcji powinna więc Ci się już teraz kojarzyć z pojęciem efektywności. Jeśli coś jest efektywne, to działa w stu procentach. Niektóre sprzęty, czy nawet ludzkie ręce, są mniej lub bardziej efektywne. Do wyrażenia wydajności stosujemy wzór. Jest to rzeczywista ilość produktu podzielona przez teoretyczną ilość produktu i aby wynik otrzymać w procentach, mnożymy wszystko razy sto procent. Jednakże nie polecam używać tego wzoru, ponieważ trzeba go zapamiętać. Pokażę Ci dzisiaj, jak użyć znanej Ci już na pewno proporcji do obliczenia zadań z wydajności. Tyle z teorii, przechodzimy do zadań. Zadanie pierwsze. Roztwór zawierający dwadzieścia gramów siarczanu sześć miedzi dwa C U S O cztery nasycono siarkowodorem. Masa wytrąconego siarczku miedzi dwa C U S po odsączeniu i wysuszeniu wynosiła jedenaście przecinek siedemdziesiąt pięć grama. Oblicz wydajność procentową reakcji. Najpierw w zadaniach ze stechiometrii, również z wydajności, piszemy równanie reakcji. Mamy siarczan sześć miedzi dwa, nasycono siarkowodorem, czyli dodajemy siarkowodór. Otrzymujemy wytrącony siarczek miedzi dwa, czyli C U S ze strzałką w dół, ponieważ to jest osad, oraz kwas siarkowy sześć. Podpisujemy teraz dane. Mamy dwadzieścia gramów siarczanu miedzi oraz jedenaście przecinek siedemdziesiąt pięć grama siarczku miedzi. I co teraz? Jeśli każą nam obliczyć w zadaniu wydajność procentową reakcji, to polecam zakryć sobie ręką lub kartką papieru całe produkty, a przynajmniej dane. I teraz obliczymy, ile powinniśmy dostać siarczku miedzi z tych dwudziestu gramów siarczanu sześć miedzi. No to obliczamy. Takie zadanie już robiliśmy. Stosunek molowy w tym zadaniu jest jeden do jeden do jeden do jeden. Interesują nas tylko te dwa związki, czyli w nich jest stosunek jeden do jeden. Czyli wiemy, że z jednego mola C U S O cztery jesteśmy w stanie otrzymać jeden mol C U S. I teraz, skoro mamy gramy, to musimy znać masę molową jednego i drugiego związku. Czyli masa molowa C U S O cztery jest równa sześćdziesiąt cztery gramy na mol, czyli masa molowa miedzi, dodać trzydzieści dwa gramy na mol, czyli masa molowa siarki, dodać cztery razy masa molowa tlenu i wynosi to sto sześćdziesiąt gramów na mol. Oraz przyda nam się masa molowa siarczku miedzi dwa, czyli sześćdziesiąt cztery gramy na mol, masa molowa miedzi, dodaj trzydzieści dwa gramy na mol, czyli masa molowa siarki, jest to równe dziewięćdziesiąt sześć gramów na mol. Czyli teraz wiemy, że jeden mol C U S O cztery waży sto sześćdziesiąt gramów i otrzymamy z niego również jeden mol C U S, który waży dziewięćdziesiąt sześć gramów. I teraz mamy dwadzieścia gramów C U S O cztery, wiemy z treści zadania, i patrzymy, ile teoretycznie moglibyśmy otrzymać. Nie ile otrzymaliśmy, tylko ile moglibyśmy otrzymać. Dlatego mówiłem, żeby to zakryć, żeby na to nie patrzeć. Czyli x jest równe dwanaście gramów. I już widzimy, że ten wynik nie zgadza nam się z wynikiem, który powinniśmy teoretycznie dostać. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy utratę tego związku w procesie zachodzenia reakcji. Zawsze patrzcie, czy to, co wam wyszło, jest na pewno większe od tego, co jest w poleceniu. Jeśli to byłoby mniejsze od tego, znaczy, że popełniliście gdzieś błąd, bo wydajność nie może być powyżej stu procent. I to jest przy wydajności sto procent. Tak sobie piszcie, aby się nie pomylić. I teraz układamy drugą proporcję. Jeśli wiemy, że sto procent to jest dwanaście gramów, mamy jedenaście przecinek siedemdziesiąt pięć grama, to jest to y procent. Czyli y jest równe w przybliżeniu dziewięćdziesiąt osiem procent. Taka jest wydajność owej reakcji. Podkreślamy dwiema kreskami i idziemy do zadania następnego. Zadanie drugie. czterdzieści cztery gramy siarczku żelaza dwa F S rozpuszczono w kwasie solnym i otrzymano siarkowodór z wydajnością osiemdziesiąt pięć procent. Oblicz, ile decymetrów sześciennych siarkowodoru odmierzonego w warunkach normalnych otrzymano w tym doświadczeniu. Znowuż piszemy równanie reakcji. Siarczek żelaza dwa rozpuszczono w kwasie solnym, aqua, ponieważ jest to roztwór wodny, i otrzymujemy chlorek żelaza dwa oraz siarkowodór. Uzgadniamy. Mamy jedno żelazo, tutaj również mamy jedno. Jedną siarkę, jedną siarkę. Jeden chlor, dwa chlory, czyli dwójka tutaj. Teraz mamy dwa wodory i dwa wodory. Wszystko się zgadza. I jeszcze napiszemy sobie, że wydajność jest równa osiemdziesiąt pięć procent. I jeszcze podpiszemy dane, czyli mamy czterdzieści cztery gramy siarczku żelaza i interesuje nas siarkowodór. Czyli znowu liczymy, ile byśmy mieli przy wydajności sto procent.
Mamy tutaj gramy, a to ma być w decymetrach sześciennych. I są to warunki normalne. Czyli przypominam, mówiłem już o tym w filmiku o objętości molowej, link jest w prawym górnym rogu, że objętość molowa, czyli objętość dla dowolnego gazu w warunkach normalnych jest równa dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego na mol. Zapiszmy to sobie. Objętość molowa jest równa dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego na mol. I zapiszmy sobie również masę molową F E S, ponieważ to mamy w gramach, czyli jest to pięćdziesiąt sześć gramów na mol, czyli masa molowa żelaza, dodać trzydzieści dwa gramy na mol, czyli masa molowa siarki i daje nam to osiemdziesiąt osiem gramów na mol. Stosunek molowy tej reakcji jest jeden do dwa do jeden do jeden. Interesuje nas tylko F E S oraz H dwa S, czyli jest to stosunek jeden do jeden. Czyli wiemy, że z jednego mola F E S otrzymamy jeden mol H dwa S. Czyli jeden mol F E S wiemy, że waży osiemdziesiąt osiem gramów i jeden mol H dwa S to jest dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. Mamy teraz czterdzieści cztery gramy F E S i jest to X. I X jest równe jedenaście przecinek dwa decymetra sześciennego. Uwaga, to jest ilość decymetrów sześciennych, ale przy wydajności sto procent, czyli teoretyczna. Teraz obliczamy, ile tak naprawdę otrzymali tej reakcji decymetrów sześciennych siarkowodoru. Czyli wiemy, że sto procent to jest jedenaście przecinek dwa decymetra sześciennego, wydajność wynosi osiemdziesiąt pięć procent, czyli jest to Y. I Y jest równe dziewięć przecinek pięćdziesiąt dwa decymetra sześciennego. Podkreślamy dwiema kreskami i idziemy do zadania następnego. Zadanie trzecie. Przeprowadzono kolejno dwie reakcje, uzyskując następujące wydajności. Oblicz całkowitą wydajność procesu. Mamy najpierw spalanie siarki w tlenie do S O dwa, wydajność dziewięćdziesiąt pięć procent. Następnie dwutlenku siarki, dalej go spalamy i otrzymujemy tlenek siarki sześć przy wydajności siedemdziesiąt pięć procent. Pokażę Wam najpierw sposób trudniejszy, na piechotę, że tak powiem. Następnie pokażę skróconą wersję i wtedy zadanie zajmie Wam trzydzieści sekund. Najpierw ten trudniejszy. Mamy początkowo x gramów siarki. Następnie zachodzi reakcja, czyli x przy wydajności jeden staje się zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x, ponieważ taką mamy wydajność. Czyli już nie ma całego x, tylko przereagowało tylko zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć tego x. Teraz zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x ląduje tutaj. Zakładamy, że nic z tej probówki tam nie ubyło. I skoro dalej spalamy, to zachodzi druga reakcja, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x zachodzi wydajność druga, czyli trzeba pomnożyć teraz zero przecinek siedem, czyli już tą drugą wydajność, razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć x i wychodzi zero przecinek sześć sześć pięć x, czyli jest to sześćdziesiąt sześć procent. A teraz jest drugi sposób, czyli jeśli chcemy otrzymać wydajność całkowitą, musimy przemnożyć wydajności przez siebie. To jest bardzo ważne, to radzę zapamiętać. Czyli w tym przypadku wydajność całkowita to będzie pomnożenie tylko wydajności pierwszej razy wydajność drugą. Tylko uwaga, musimy zamienić procenty na ułamki, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć razy zero przecinek siedem, bo wtedy by nam wyszło, że wydajność jest jakaś kosmiczna. Czyli jest to również zero przecinek sześć sześć pięć, czyli w przybliżeniu sześćdziesiąt sześć i pół procent. Tyle samo co tutaj. Oba sposoby są poprawne. Możecie rozwiązywać w taki, jaki Wam pasuje. I to tyle na dzisiaj. Mam jeszcze dla Was zadanie do samodzielnego rozwiązania. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, zachęcam do pisania w komentarzach. Dziękuję i do usłyszenia w następnym filmiku. Siemanko!